No i przede mną a, jestem w Krakowie, a, niedaleko e, Kopca Krakowa, tutaj w domku indywidualnym. No i mamy tutaj osy murarki. Niestety już zapomniałem, jaki to jest gatunek, natomiast został w Polsce południowy gatunek, który został w Polsce dosyć niedawno stwierdzony. Myślę, że to jest jakieś dwa trzy lata. To gniazdo jest wykorzystywane już od trzech lat. Więc no nie wiem, czy to jest taka ciekawostka z biologii. Spróbuję znaleźć ten artykuł, który był o tym i pod spodem, jeśli opublikuję ten film, to spróbuję Wam e, opisać, jaki to jest gatunek. W każdym razie no, pierwsze takie opisy tego gatunku to właśnie były z Krakowa. No stąd między innymi. W tej chwili pewnie jest już dalej, dalej w Polsce. No tak jak na przykład świerszcz południowy. Tych gatunków mamy coraz więcej południowych. No i to jest jeden z tych gatunków, który tutaj występować. Jak widać, już te komórki są zaklastrowane. Troszkę ta budowla już się szczerbiła przez lata, ale jak widać cały czas jest wykorzystywana.